Słuchajcie, właśnie jestem podczas y, nagrywania najnowszego odcinka dla T V P. W tym odcinku będę mówił o szubieniczniku. I jak możecie zobaczyć, mam o wiele bardziej profesjonalny strój <laughs> niż w odcinku domowej roboty. Znaczy, ja go też robię w domu. No ale mam już kontakt, mam dojścia i wygląda to nieco lepiej. Jedyne, czego się obawiam, to to, że strój jest genialny, ale jest zielony. Tak samo jak green screen. Zupełnie o tym nie pomyślałem, a to był jedyny strój na mój rozmiar. I po prostu jestem trochę przerażony, co z tego będzie, ale miejmy nadzieję, że będzie dobrze. Okej, zaczynamy. Gorąco. No, nie mówię, tak mógłbym chodzić na co dzień. Pięknie, pięknie. Z kamerą wśród książek się rozwija. Chyba tego nie ściągnę. Strasznie mi się podoba. A, no jakbyście chcieli wiedzieć, co szlachcice noszą pod kontuszem. Pff, system nagłaśniający.